Drodzy, chcę, żebyście wiedzieli, z jak skrajnym wyciszaniem takich ludzi jak ja macie do czynienia. Ja ostatnio wrzuciłam z innego konta trzy komentarze pod moim filmem. Komentarze dotyczyły linków, żebyście mogli kliknąć i wejść sobie w, w dany poradnik, w dany post na blogu. Moi drodzy, żaden z tych komentarzy nie został opublikowany. Wszystko przepadło, nie ma tego nigdzie. Wiele osób do mnie pisze, że kilka, kilkanaście razy musi dodawać komentarze, żeby one w ogóle zostały dodane. Są mi zabierane też łapki w górę. Są zabierane również wyświetlenia. Pomimo tego, że filmy są udostępniane, to po prostu te wyświetlenia są skrajnie, skrajnie niskie. YouTube, TikTok, moi drodzy, jest jeszcze gorszy. Na TikToku blokują mi wszystkie filmy, które cokolwiek mogłyby wnieść w wasze życie. Ostatnio wrzuciłam tam informację na temat tego, że zmęczenie jest bólem wątroby. Otrzymaliście tam informację, w jaki sposób można sobie z tym radzić, ale ten film został zablokowany i oczywiście dla mnie groźba o ban- zbanowanie kanału. Dlatego wchodźcie na mój blog na zielarz polska kropka p l. Ja tam tworzę posty i w tych postach podlinkowuję wam filmy, żebyście mieli możliwość kliknięcia i obejrzenia wszystkich informacji, które ja jakby zbieram do kupy. W tych postach na blogu, bo zdaję sobie sprawę z tego, że gdzieś na YouTubie trudno jest wam odnaleźć takie sensowne filmy, tym bardziej, że jest wiele filmów w danym temacie i trudno byłoby to odszukać, tym bardziej, że moi drodzy, niektórzy wpisują Zielarz Polska na YouTubie i po prostu w ogóle nie mogą znaleźć mojego kanału. Mało tego, jeśli ktoś szuka Zielarz Polska w Szczecinie i chce się ze mną skontaktować, to pomimo tego, że jest wizytówka w Google, to w Google, moi drodzy, ja się nie wyświetlam, żeby było ciekawiej. Wyświetla się taka strona Zielarz Polski, tak się nazywał sklep zielarski, który niegdyś funkcjonował w Szczecinie i wszyscy myślą, że to jestem ja i że jestem zamknięta. Moi drodzy, nic bardziej mylnego. Zielarz Polska nadal funkcjonuje, ma się dobrze i nie jest sklepem zielarsko-medycznym. Zielarz Polska tworzy programy przywracające zdrowie dla Was, żebyście mogli normalnie żyć, funkcjonować bez garści leków czy suplementów. Daję Wam wiedzę, uczę Was, w jaki sposób trwać w zdrowiu. Nie można mnie znaleźć w internecie, nie można mnie znaleźć na YouTubie, ponieważ blokowane są te wyświetlenia, a więc gdzie można mnie znaleźć?
No moi drodzy, można mnie znaleźć tylko z poczty pantoflowej głównie. Pomimo tego, że wszystkie wizytówki są, istnieje w mediach społecznościowych, to y, moje zasięgi są tak blokowane, że to jest aż niewyobrażalne, że system może robić takie rzeczy. Mało tego, moi drodzy, y, ludzie, którzy wystawiają mi komentarze pozytywne na Google, te komentarze są blokowane. Ludzie mi wysyłają informacje, że dostają od Google'a bana na dany komentarz z informacją, że ten komentarz nie jest zgodny z jakimiś tam ich y, zasadami czy z czymkolwiek innym, rozumiecie? Czyli nie możecie napisać prawdy o tym, co ja dla was zrobiłam, że żeście wyzdrowieli, że wam pomogło. Ale jeśli mamy do czynienia z takimi bydlakami, którzy wypisują głupoty na moim koncie Google, pomimo tego, że nie korzystali nigdy z moich usług, ale nie zgadzają się z czymś, o czym powiedziałam w internecie, to to jest już zgodne z polityką Google'a. Takie komentarze już mogą mieć miejsce, pomimo tego, że to są ludzie, którzy nigdy w życiu nie mieli ze mną do czynienia. Nigdy. Oni po prostu są społecznymi bydlakami, hejterami i niczym więcej. Więc zwróćcie uwagę, z jakim światem my mamy do czynienia, gdzie my żyjemy. Ale moi drodzy, pamiętajcie o tym, że nas jest więcej. My możemy wzajemnie sobie pomagać, możemy wzajemnie siebie wspierać. Wy możecie udostępniać moje filmy w swoich mediach społecznościowych. Możecie pomagać innym, udostępniając poradniki. U mnie na stronie internetowej macie e, udostępniony poradnik w zakresie oczyszczania. Tam trzeba wejść sobie, jest e, wątroba, pęcherzyk żółciowy, oczyszczanie, ale to jest sposób na oczyszczenie całego organizmu. Udostępniam Wam to za darmo. Jeśli ktoś cierpi na migreny, macie też za darmo udostępniony poradnik. Na blogu macie mnóstwo wiedzy. Moi drodzy, tam jest kopalnia wiedzy dla Was, kopalnia informacji. Ja też tworzę właśnie te posty na blogu w taki sposób, że podlinkowuję Wam w nich filmy, żebyście mogli sobie po prostu um, całą tą wiedzę, którą ja udostępniłam w internecie, obejrzeć jakby za jednym razem, bo coś trudno znaleźć gdzieś na YouTubie, zwłaszcza że i tak nie możecie mnie wyszukać, więc nawet jak wpiszecie tytuł, który znacie i Zielarz Polska, to tego nie wyszukacie, bo jestem tam zablokowana. Te moje filmy mają po prostu skrajnie mało wyświetleń, ale to nie jest tak, że te filmy nie mają wyświetleń. Po prostu YouTube mi te wyświetlenia zabiera. Zabierają łapki w górę, zabierają komentarze. No, moi drodzy, ja wstawiłam sobie trzy komentarze, żadnego nie ma. Kompletnie żadnego.
Jest to po prostu jakieś nieporozumienie. Nieporozumieniem jest też to, żeby ludzie nie mogli w Google, w mojej wizytówce napisać pozytywnego komentarza na temat tego, co dla nich zrobiłam, jak oni się teraz czują, jak funkcjonują, jak bardzo się zmieniło ich życie dzięki mnie, dzięki terapiom, które dla nich przygotowuję. No, moi drodzy, to, co się dzieje, jest naprawdę nienormalne. To, co się dzieje, jest aż nie do uwierzenia. Pamiętajmy jednak o tym, że nas jest więcej niż tych psychopatów, którzy próbują nas zgarnąć do tej jednej miski błota. Nas jest więcej, my możemy więcej, możemy siebie wspierać. Opowiadałam Wam już ostatnio o kartach płatniczych. Co z tym zrobicie? Wasza sprawa, moi drodzy. Natomiast um, dziś może się to wydawać, że to jest moim problemem, ale szybciej niż myślisz, stanie się to wszystko właśnie Twoim problemem. Jak do tego podejdziesz, to jest Twoja sprawa. Niemniej jednak, moi drodzy, na zielarz polska kropka p l tam czeka na Was zawsze wiedza. Tam czekają na Was programy przywracające zdrowie. Tam czekają na Was poradniki, dzięki którym poradzicie sobie z wieloma dolegliwościami. Doceniajcie to, co macie, bo nie wiadomo, jak długo będzie się jeszcze to wszystko utrzymywało. Już za chwilę, moi drodzy, nawet ja, kiedy wystawiałam swoje poradniki na Allegro, to wyobraźcie sobie, że Allegro mi banowało te poradniki. Rozumiecie to? Allegro mi banowało poradniki, nie pozwalało mi na sprzedaż tych poradników i to co ciekawe, banowało mi poradniki, które się najczęściej sprzedawały. Rozumiecie to? To wszystko to jest system, który powinniśmy przestać wspierać. Kupie siła. Im więcej z nas odsunie się od tego, co systemowe, im więcej z nas będzie operowało gotówką, im więcej z nas zacznie się angażować chociażby w udostępnianie takich treści, jakie są dostępne u mnie na stronie, na blogu, tych poradników, chociażby tych darmowych, żeby innym ludziom pomóc, bo na wiosnę wszyscy się musimy oczyścić, chyba że chcecie zostać w tej kupie energetycznej, no to jakby jest wasz wybór. Ja nie mam zamiaru, a musimy to zrobić tylko wiosną, już później to nie będzie miało takiej mocy.
E, więc dajmy innym też szansę na zdrowie. Okażmy, moi drodzy, trochę empatii, zrozumienia. Bądźmy dla siebie dobrzy. Nie bądźcie dobrzy tylko dla obcokrajowców, moi drodzy. Ich już wspieraliście. Zobaczcie na swojego rodaka, Polaka, człowieka, sąsiada. Na kogoś, komu, do kogo warto wyciągnąć rękę, bo pamiętajcie o tym, tak jak Polacy w czasie drugiej wojny światowej pomagali Żydom. Gdyby to Żydzi mieli pomóc Polakom, to żaden Polak by nie przeżył. Teraz Polacy znowu pomagają komuś, kto w przeszłości wyrządził im bardzo dużo krzywdy. Gdyby ci sami ludzie mieli pomóc Polakom, żaden Polak by nie przeżył. E, czy naprawdę my musimy trwonić swoje pieniądze i energię na coś, co nigdy w życiu nie przyniesie nam realnego pożytku i zwrotu z inwestycji? Rozejrzyjcie się dookoła, bo dookoła was są wasi rodacy, którzy potrzebują waszego wsparcia, waszej pomocy. Nawet jeśli to jest jakaś starsza babcia, która mieszka w waszym bloku, która nie może sobie poradzić, to może warto byłoby tej babci chociaż wynieść śmieci raz na kilka dni. To ją już wspomoże. A może idąc ulicą, zamiast gapić się w telefony, zobaczycie, że idzie starszy człowiek z wózkiem ciężkim, pełnym zakupów i nie może go wciągnąć po schodach. Może wtedy pomożecie. A może weźmiecie torby od starszej babci i po prostu wniesiecie pod schody. Może zaniesiecie jej torby do domu, zamiast ją omijać bez żadnej empatii i bez po prostu zwrócenia na nią uwagi. Powszechna ignorancja dla, dla nas, moi drodzy, dla nas, dla Polaków, dla naszych rodaków, doprowadza niestety do tego, że ten kraj mentalnie popada w ruinę. Ludzie, Polak dla Polaka, są tak podli jak nigdy dotąd. Czy my naprawdę chcemy funkcjonować w takim społeczeństwie? Czy tak ma to wyglądać? Czy wy potraficie być mili tylko dla tych narodowości, o których wspomina wam telewizja? Czy nie widzicie tego, że to właśnie telewizja i media głównego ścieku próbują was nastawić negatywnie jedni do drugich? Tymczasem to my powinniśmy siebie wspierać, bo tu robi się taka kołomyja narodowościowa, że, no, moi drodzy, Kraj, w którym są jakieś tam e, pewne działania z, za wschodnią naszą granicą. Ci ludzie są tak uprzywilejowani, że im się tu opłaca prowadzić działalności gospodarcze, oni tu dostają wszystkie świadczenia, oni mieli tu dużo za darmo. Tymczasem jaka jest jakość usług, które oni wykonują dla nas, powiedzcie mi. Bo tam, gdzie ja pracuję, kiedy tylko właśnie ci ludzie sprzątają, jest tak skrajny syf, jakby tam po prostu jakaś bomba pierdykła. Jakość naszych usług spadła, poszybowała na samo dno, gdzie już Polska naprawdę dorównywała poziomowi europejskiemu, tak jesteśmy znowu na samym samiutkim dnie. Doszło do tego, że obcokrajowcy dostają więcej, mają więcej, są lepiej traktowani niż my. Natomiast nas, Polaków, starają się skłócić, skłócić tak i sprawić, żeby Polak dla Polaka był wilkiem. Żebyśmy sobie wydrapywali oczy, kłócili się, wypisywali jakieś głupoty w internecie, wymądrzali się, dopierdzielali sobie i żebyśmy między sobą walczyli, żebyśmy się wytłukli, żebyśmy siebie nie szanowali. Zastanówcie się naprawdę nad tym wszystkim, co się dzieje i co wy robicie. Um, nie wiem, moi drodzy, jeśli ktoś wrzuca jakieś treści w internecie e, i chce wnieść w wasze życie coś wartościowego, dobrego i nie ma to znaczenia, czy on wam pokazuje, jak zrobić zapiekankę ze starej bułki, bo jeszcze trochę to będziecie tej starej bułki z zapiekanką potrzebować. Jeśli nic nie zrobicie, a ceny będą szybowały do góry tak jak szybują, za chwilę was poodcinają od terminali płatniczych i bramek płatniczych na stronach internetowych i wtedy będziecie musieli wpierdalać te suche bułeczki z najtańszą wędlinką, o ile was na wędlinę będzie stać, i będziecie się wtedy zastanawiać nad tym, co takiego wydarzyło się w waszym życiu. Jak będziecie musieli całą wypłatę oddać na rachunek za prąd, a już się tak dzieje. Pracując na etacie, na te rachuneczki sobie nie zarobicie, więc ta sucha bułka ze starej półspleśniałej kajzerki to może być wasza przyszłość. Jeśli nie przejrzycie na oczy i nie przestaniecie zachowywać się w taki sposób w stosunku do ludzi swojej narodowości, bo to my powinniśmy o siebie walczyć, my powinniśmy siebie chronić. I jeśli ktoś próbuje wnieść coś w wasze życie, to wy powinniście to albo przyjąć, albo zostawić, może się zastanowić nad tym, co ta osoba chciała wam przekazać, a nie ją jechać w internecie i wypisywać miliony negatywnych komentarzy i wypisywać głupoty, które nie mają nic wspólnego z tym, co zostało udostępnione. Do tego zostało doprowadzone społeczeństwo polskie, chociaż nie wiem, czy my w ogóle możemy jeszcze mówić o społeczeństwie. Chcecie, żeby tak to wyglądało? Bo ja chciałabym żyć w normalnym kraju, gdzie ludzie są dla siebie mili i normalni, gdzie starsza pani, która idzie z ciężkimi torbami, dostanie pomoc i ta pomoc nie powinna być, moi drodzy, ode mnie, tylko od mężczyzn, którzy mijają tą kobietę. Mężczyzna jest silniejszy, jest sobie w stanie bardziej poradzić, a nie, że kobieta w ciąży jedzie tramwajem, siedzi mnóstwo matołów wgapionych w telefony i żaden po prostu tej kobiecie nie ustąpi. Ja rozumiem, że kto pierwszy, ten lepszy, ale wszystko ma swoje granice, moi drodzy. Jeśli was rodzice nie nauczyli kultury, to może trzeba skorzystać z jakiegoś kursu dobrych manier. Bo dobre maniery to jest podstawa. Bycie dla siebie dobrym i miłym to jest podstawa. Moi drodzy, empatia dla drugiego człowieka, swojej narodowości to jest podstawa. Jest mi przykro, że żyjemy w takim kraju, że to wszystko zostało doprowadzone do takiej ruiny, no dosłownie w jedną chwilę. W dwa tysiące dwudziestym roku wszystko to, co osiągnęła Polska, runęło w gruzach. Już w dwa tysiące dwudziestym zaczęły padać wasze biznesy. Wy nie wiecie o tym, że ludzie, którzy się utrzymali, mają ogromne problemy prawne. Oni dostają ogromne kary finansowe, ale walczą. Walczą po to, żeby się utrzymać, żeby prowadzić swoje biznesy. I takie biznesy, moi drodzy, są również w Szczecinie i my powinniśmy tych ludzi wspierać. I zamiast chodzić do jakiejś sieciowej knajpy, to iść właśnie do takich polskich przedsiębiorców, którzy walczą, którzy mieli otwarte w pandemię, którzy teraz walczą z sanepidem, z innymi urzędami, które wpadają im co chwilę na kontrolę właśnie za to, właśnie za to, że byli niepokorni, nieposłuszni. Czy my tak nie możemy? Czy my nie możemy, moi drodzy, trzymać się razem? Czy nie możemy wspierać siebie wzajemnie dla dobra naszej idei, żeby widzieli, że jest nas dużo, że potrafimy się razem zebrać Wtedy będą się nas bali. Ale w momencie, kiedy ja wam mówię, gdzie iść, gdzie zjeść, gdzie mamy polskich przedsiębiorców, którzy walczyli w pandemię i walczą do tej pory, pomimo tego, że minęło już sporo czasu od tamtej, e, od tamtej historii, to wy zaraz wypisujecie jakieś głupoty na temat tego, że wam nie smakowało tam jedzenie. Jak ja pójdę do jakiejś knajpy, to też nie wszystko mi smakuje. To, że wam coś nie posmakowało, to nie znaczy, że inne dania są niedobre. Boże, ludzie, e, jeśli jesteście przyzwyczajeni do wpieprzania chemii, to potem nie smakuje wam danie ugotowane bez glutaminianu sodu, e, kostki rosołowej i innego gówna, które jest dodawane w restauracjach. Słuchajcie, ja jestem po kursie, po kursie kucharskim. Ja mogę prowadzić własną restaurację. Kiedy poszłam robić ten kurs kucharski, ja przez półtora roku nie poszłam jeść do żadnej restauracji, bo wiedziałam, w jaki sposób się to żarcie przygotowuje. Dosłownie żarcie. Czy wy myślicie, że cokolwiek na tej kuchni jest robione czysto i ekologicznie? Ludzie, weźcie, wy zejdźcie na ziemię i zacznijcie się zastanawiać po prostu, a może po prostu powinniście też sobie zrobić kurs kucharski, żeby zobaczyć, jak to wygląda od, <laughs> od kuchni. Wtedy też nie będziecie jedli. A jeśli ktoś próbuje dla was zrobić coś dobrego, to wy od razu macie milion negatywności do wyjawienia swoich żali. Nikogo nie obchodzą wasze żale. Ludzie, weźcie, zacznijcie się zachowywać jak dorośli ludzie, a nie jak małe rozpuszczone bękarty. Co to w ogóle jest? Albo zaczniecie się zachowywać jak dorośli ludzie, albo to, co już się dla was szykuje, zaskoczy was. I nie wiadomo, jakie będą tego konsekwencje. Nikt tego nie wie. Ja wiem tyle, że w tym roku wszyscy musimy się na wiosnę oczyścić, wziąć za siebie, żeby podnieść swój poziom energii. Czy wy to zrobicie, czy nie, wasza sprawa. To wasze życie. To wy poniesiecie konsekwencje tego, co zrobiliście lub tego, co nie zrobiliście. Jeśli chcecie się oczyszczać, to na zielarz polska kropka p l macie poradnik oczyszczania wątroby pęcherzyka żółciowego, aczkolwiek jest to poradnik o oczyszczaniu całego organizmu. Macie tam też więcej poradników, z których możecie skorzystać, możecie dowiedzieć się, jak funkcjonuje wasz układ odpornościowy. A jak macie problem właśnie z emocjami, z zawiścią, zazdrością, to wiecie, że tam też są na to poradniki? Wiecie, że wy sobie możecie radzić z zawiścią, zazdrością i innymi problemami mentalnymi, bo to są zaburzenia na poziomie mentalnym, em, które są wywołane tym, że wasz organizm już jest niewydolny i musicie go oczyścić, ale możecie też sobie pomóc.
I macie tam na to poradniki. I wasz mental może się zmienić, możecie się czuć ze sobą psychicznie dobrze. Natomiast jeśli jesteś kobietą zawistną, zazdrosną, podłą, która nie może znieść sukcesu innych, no to kobieto, dlaczegoś taka chora? Taki blog post. Tam też jest rozwiązanie dla kobiet, żeby pomóc kobietom, żeby świat był lepszy. Możemy siebie wspierać, możemy sobie pomagać wzajemnie. Możemy być razem w tym wszystkim, możemy mieć dla siebie empatię i dobre słowo, a możemy być podli, zawistni i zazdrośni. To wszystko zależy od Was. Ale pamiętajcie o tym, że każdą zmianę należy zacząć od siebie. Od siebie. Więc jeśli ja w sobie odnajduję zawiść, zazdrość, podłość, czepialstwo i jakieś inne negatywne problemy emocjonalne, to trzeba zacząć szukać rozwiązań tych problemów. Te rozwiązania są. Znajdziecie je w poradnikach zielarz polska kropka p l i na blogu Kobieto, dlaczegoś taka chora. To wszystko jest dla Was, bo jeśli Wy zaczniecie od siebie, staniecie się lepsi, to inni ludzie wezmą z Was przykład i też będą chcieli stać się lepsi. Tym pozytywnym akcentem kończę. Życzę Wam cudownego dnia. Pomyślcie nad tym, co się dzieje, co dzieje się dookoła Was. I jeśli następnym razem będziecie widzieli starszą osobę, kobietę z dzieckiem, z wózkiem, które potrzebują Waszej pomocy, to nie czekajcie, aż ona poprosi, tylko wykażcie minimum inicjatywy i po prostu pomóżcie tej pani wnieść wózek do tramwaju, pomóżcie tej babci wnieść ciężką torbę pod schody i nie wtedy, kiedy to nagrywacie, bo nikogo nie obchodzi to. To, co jest nagrywane, jest nagrywane pod publikę i nie ma nic wspólnego z byciem dobrym. Jesteście dobrzy wtedy, kiedy wy robicie coś z chęci, z chęci waszego serca. Kiedy robicie coś z empatii, z chęci pomocy, a nie wtedy, kiedy chcecie sobie nabijać odsłony na Facebooku, czy TikToku, czy jakichkolwiek innych mediach. Ludzie, którzy nagrywają takie rzeczy, upadli tak nisko, że już chyba niżej się nie da. Ludzie, którzy rzeczywiście są dobrzy i pomagają innym, robią to i nie oczekują poklasku. Ty też bądź takim człowiekiem i już od dziś możesz zacząć zmiany w swoim życiu. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Zielarz Polska, Marta Banasiak.